Moi drodzy, dziwna ta dzisiejsza liturgia. Przyzwyczailiśmy się do Eucharystii, do mszy świętej. Może już nam spowszedniała, w końcu jest odprawiana codziennie, nawet kilka razy dziennie, mamy wybór. I oto przychodzi taki dzień w roku, Wielki Piątek, kiedy nawet my, kapłani, a szczególnie ten, który przewodniczy, musi się zatrzymać, musi przyjść na zbiórkę z ministrantami i przypomnieć sobie przebieg właśnie tej liturgii. Bo to właśnie ten dzień jest inny. Dobrze wiemy, że nie odprawia się Eucharystii. To właśnie w tym dniu Jezus Chrystus umiera. To właśnie dzisiaj gromadzimy się wokół Chrystusa ukrzyżowanego. Można śmiało powiedzieć, że dzisiaj, teraz, tutaj jesteśmy na Golgocie. I to nie jest przenośnia, to nie jest wspomnienie historii sprzed lat. Bo wszyscy jak tutaj jesteśmy, każdy ma swoją Golgotę. To jest to miejsce bardzo osobiste. Miejsce, w którym najbardziej cierpię. Może jest to miejsce najmroczniejsze, gdzie zostałem sponiewierany przez grzech własny albo przez grzech kogoś innego. Gdzie może nawet próbowałem krzyczeć do Boga, ale nie słyszałem Jego odpowiedzi. Dlatego jest taki dzień jak dzisiaj i też jutrzejszy. Dzień ciszy. Dzień zastanowienia się nad swoim życiem, nad życiem mojej rodziny i mojej wspólnoty. To jest właśnie Twoja i moja Golgota. I to właśnie w tym miejscu, w punkcie tego największego bólu, jest umieszczony krzyż z Jezusem Chrystusem. Cierpi i kocha. Cierpi i przebacza. Cierpi i w końcu zbawia. Nie na darmo święty Leon Wielki powiedział, że męka Pana trwa do końca świata. I to jest prawda. Dlatego tego wieczoru pobądźmy właśnie przy Nim, bo On ma nam najwięcej do powiedzenia. Zanim nie został zdjęty jeszcze z krzyża i nie rozpoczął się Jego pochówek.
Spróbujmy w myślach, w sercu i wyobraźni podejść do ukrzyżowanego najbliżej jak się da, jak potrafi. Spróbujmy usłyszeć Jego ostatnie bicie serca, Jego ciężki oddech, charkot, który wydobywa się z piersi. Ukrzyżowanie to bardzo okrutna kara, najgorsza, którą mógł wymyślić człowiek. Na krzyżu Jezus jest nagi, zalany krwią, cały w strupach, brudny, zmaltretowany, kona w konwulsjach. Przeguby rąk są przybite do belki poprzecznej, stopy do słupa. Powieszony tak, aby jak najdłużej umierał. Jego storturowane ciało obsuwało się bezwładnie. Umieszczono pośrodku krzyża podpórkę, tylko po to, aby przedłużyć jego męczarnię. Konał bardzo powoli, przez 6 godzin, aż się udusił. Możemy powiedzieć, że przeszedł przez piekło fizyczne. Może niektórzy z nas tego doświadczyli, ale w większości pewnie osoby starsze, które zostały w domu. Jezus wchodzi w cierpienie fizyczne każdego, bez wyjątku. Czy to konającego w hospicjum, w szpitalu, w domu, może w rynsztoku. Każdą swoją komórkę ciała, całe swoje ciało przylgnął do ludzkiego cierpienia fizycznego. Nie ma takiego cierpienia, w którym On nie byłby obecny. On jest zawsze. To właśnie od tamtego Wielkiego Piątku już nikt nie cierpi w opuszczeniu i w osamotnieniu. Ale zapewne cierpienie fizyczne to jest najmniejszy pikuś, bo jeszcze jest to cierpienie wewnętrzne, psychiczne i duchowe. To ono sprawia, że czasami człowiek aż coś rozrywa, coś rozszarpuje. Jezus też tego doświadczył. Święty Łukasz napisał, że kiedy Jezus konał w konwulsjach, wszyscy Jego bliscy stali z daleka. To tak jakby przy łóżku osoby konającej, zamiast rodziny najbliższych, lekarza, pielęgniarki, stały osoby, które się wyśmiewają, które nienawidzą, które są z przekleństwem na ustach i złorzeczą. Tego też doświadczył Jezus Chrystus.
Najstraszniejsza udręka dopiero miała przyjść. Święty Marek napisał, że kiedy słońce było w zenicie, Jezus wszedł w największe ciemności. W ciemności całego świata przeniósł do swojego wnętrza, czyli każdy mój i twój grzech. Jeżeli zdradziłeś swoje małżeństwo, kapłaństwo, życie konsekrowane, obojętnie jaki był to grzech, Jezus Chrystus to przyjmuje. Ogarnęło go wtedy przerażające poczucie, że jest osamotniony. Pamiętamy te słowa. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Ponieważ czuje się obciążony tym wszelkim grzechem, tym obrzydliwością całego świata. Dlatego zwraca się do Ojca. On niewinny stał się grzechem, moim i Twoim. Jak mówi Pismo, zapłatą za grzech jest śmierć. Dlatego umarł za mnie i za Ciebie. Kochani, Wielki Piątek, za chwileczkę będziemy adorować krzyż. Będziemy go całować, dotykać, może po prostu patrzeć. I tak jak na rekolekcjach wielkopostnych, naszych parafialnych, każdy mógł opowiedzieć się za Jezusem Chrystusem zmartwychwstałym. Tak samo teraz. Każdy będzie mógł opowiedzieć się za krzyżem, za tym swoim krzyżem i pójść za Jezusem Chrystusem. Może wybrać, może odrzucić, ale tak jak mówię, nie ma osoby, która nie ma krzyża, więc warto naśladować Jezusa Chrystusa. Jezusowi Chrystusowi nie chodzi o to, żebyśmy dzisiaj czy jutro Go podziwiali, umartwiali się, może nawet emocjonalnie zaczęli płakać, jakie dobro uczynił dla nas. Mu chodzi o to, żebyśmy w końcu zaczęli Go naśladować, żebyśmy też wpuścili Go właśnie w te najczarniejsze moje życie, to, co mnie tak przywiązuje, żeby On mógł wejść. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie i niech mnie naśladuje. To są właśnie Jego słowa. Moi drodzy, całe Triduum Paschalne najtrafniej streszcza jedno zdanie z Apokalipsy świętego Jana, 22 rozdział, werset 5. Oto czynię wszystko nowe.
Tabernakulum jest puste. Chrzcielnica pozbawiona jest wody. Paschału nie ma. Wszystkie znaki wskazują na opuszczenie, ale też na pewnego rodzaju nadzieję, na oczekiwanie, na nowe początki. Wkrótce tabernakulum się zapełni. Poświęcona zostanie woda. Zapłonie paschał, który będzie wskazywał nam nadzieję. Niby wszystko wróci po staremu, ale biada nam, gdyby tak miało być. Bo oto Chrystus chce czynić wszystko nowe, również nasze życie. On już przychodzi, nie po to, żeby wszystko było po staremu, żebyśmy męczyli się, ale chce nam dać radość. Chce to wszystko odnowić. Amen.